Przetarg na budowę drogi dojazdowej do portu lotniczego rozstrzygnięty. Realizacją inwestycji zajmie się firma Budromost Starachowice z Wąchocka.
Tym zamówieniem były zainteresowane dwie firmy. Firma radomska złożyła ofertę na kwotę niecałych 5 milionów 700 tysięcy złotych, natomiast firma Budromost Starachowice z Wąchocka złożyła ofertę opiewającą na niecałe 5,5 miliona złotych. My tę ofertę otworzyliśmy w ostatni poniedziałek. Nasz dział zamówień bardzo szybko zweryfikował te oferty pod kątem formalnym, prawnym, rachunkowym. Już w środę przetarg rozstrzygnęliśmy. Przetarg wygrała firma Budromost Starachowice z Wąchocka. Teraz czekamy na ewentualne odwołania. Jeżeli tych odwołań nie będzie, podpisujemy umowę z wykonawcą i wykonawca wchodzi na plac budowy.
Jak mówi rzecznik Dębski, inwestycja będzie realizowana wspólnie z wodociągami miejskimi i spółką Port Lotniczy Radom.
Planujemy budowę drogi o szerokości 7 metrów. Ta droga będzie miała także chodnik o szerokości 2 metrów. Przed portem lotniczym powstanie niewielki plac, plus miejsca postojowe, plus także zatoki autobusowe dla pasażerów wysiadających i wsiadających. Całość będzie oświetlona już lampami typu LED.
Prace mają się zakończyć do 31 sierpnia.
Wykonawca będzie pracował 6 dni w tygodniu w systemie dwuzmianowym od godziny 6 do 22.
Wykonanie dojazdu do portu lotniczego będzie kolejną inwestycją na terenie Radomia, za którą odpowiada Budromost Starachowice. Firma jest już jednym z generalnych wykonawców obwodnicy południowej, prowadzi także przebudowę ulicy Witkacego.